Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat wiary. Jeżeli przechodzisz przez jakiś taki okres, gdzie tej wiary ci brak, gdzie trochę wątpisz, to mam nadzieję, że to, co tutaj powiem, ci pomoże. Chciałabym zacząć od fragmentu Biblii. Jakuba jeden. Poczytujcie to sobie za największą radość, moi bracia, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie waszej wiary wyrabia cierpliwość. Cierpliwość zaś niech dopełni swego dzieła, abyście byli doskonali i zupełni, nie mający żadnych braków. Więc jeżeli przechodzisz teraz jakąś ciężką próbę wymagającą wiary, to ma na celu cię w jakiś sposób przemienić, to ma na celu cię w jakiś sposób polepszyć, że tak powiem. To jest taki, taka próba ognia. Cierpliwość niestety jest niezbędna do tego, żeby ym, podążać razem z Jezusem. To jest bardzo ważna cecha. W tych czasach bardzo często jej nie mamy, więc dopóki nie wyrobimy jej sobie, to nie będziemy mogli pójść dalej. Drugą rzeczą jest wiara. Im większą mamy wiarę, tym większe rzeczy możemy robić. Więc jeżeli Bóg chce wykrzesać z ciebie jak najwięcej wiary, to najprawdopodobniej w tym kolejnym etapie będziesz miała i będziesz miał robić naprawdę wielkie rzeczy. Coraz większe, coraz większe. Idąc razem z Jezusem, nie możemy zostać na tym samym poziomie. My cały czas wzrastamy. Jeżeli zaczynamy od poziomu pierwszego, to, to co chwilę musimy wchodzić na kolejny poziom. Nie możemy zostać na przykład na ósmym czy dziewiątym. Musimy cały czas wzrastać, aż do naszej śmierci. I te próby mają ujawnić naszą wiarę, ale nie Bogu, bo Bóg wie tak naprawdę, jaką my mamy wiarę. One ujawniają nam to, jaką mamy wiarę. Dzięki temu my będziemy bardziej pewni, my będziemy lepiej działać, my będziemy mniej się bać jakichś rzeczy. Tą wiarę też pokazujemy innym ludziom. Jeżeli przechodzimy przez coś trudnego i cały czas mówimy, że wierzę w Boga, ja wiem, że wszystko, co On robi, jest dla mnie dobre, to inni ludzie też mogą się tym inspirować i może na samym początku będą myśleć sobie, że jesteś szalony, <laughs> że tak myślisz i że w to wierzysz, ale kiedy Bóg udowodni im, że naprawdę miałeś rację i że twoja wiara nie była bezpodstawna, no to to też zmieni ich postrzeganie. Wiara też jest dla nas, dlatego że strach i wiara nie mogą być w tym samym pomieszczeniu. Jeżeli się boisz, a żyjesz blisko z Bogiem, no to nie masz wiary w Niego. Jeżeli masz totalną wiarę w Niego, to nie będziesz się bał, nie będziesz odczuwał tego takiego strachu, czy cię Bóg uratuje, czy nie. Bo cała twoja wiara i cała twoja ufność jest położona w Nim, więc nie musisz się bać. Więc jeżeli męczy cię strach, jeżeli męczy cię takie uczucie stresu, to tutaj właśnie kluczem jest Wzmocnienie swojej wiary, zobaczenie, komu tak naprawdę ufasz, w co pokładasz swoją ufność, czy na pewno wierzysz Bogu tak w stu procentach, że jest dla ciebie dobry i że naprawdę cię kocha i że naprawdę wszystko będzie dobrze. Jeżeli masz z tym problemy, to Bóg będzie dawał ci różne doświadczenia, które będą musiały tą twoją wiarę wzmocnić. I oczywiście te doświadczenia nie są zbyt przyjemne, natomiast one są konieczne do tego, żeby pójść dalej. Abyście byli doskonali i zupełni, nie mający żadnych braków. Czyli to jest ten proces po prostu sprawiania, że jesteś, jesteś coraz lepszym człowiekiem. To jest taki proces ulepszania cię po prostu. On nigdy nie będzie zbyt przyjemny, ale kiedy się przejdzie go, to, to nie będziesz chciał tego cofnąć, bo będziesz widział, jak dużą przemianę przeszedłeś. Tej cierpliwości tutaj też, w tym wersecie, nie chodzi tylko o, taka, o taką bierność, ale też o taką aktywną wytrzymałość. Czyli można to porównać do takiego biegu w maratonie. Czyli jesteś zmęczony, jest ci ciężko, ale chcesz dokończyć, chcesz go dokończyć, nie chcesz się poddać, pomimo tego, że jest, no nie jest jakoś może super, tak? I to właśnie o to chodzi, że jak dojdziesz do, tej, do tego końca etapu, to jest jakaś meta i wtedy będzie odpoczynek, wtedy poczujesz się super sam ze sobą, bo sobie udowodniłeś, że możesz przebiec ten maraton, udowodniłeś innym ludziom, że możesz przebiec ten maraton, a Bóg tak naprawdę cały czas wiedział, że ty przebiegniesz ten maraton, bo Bóg wie wszystko. Tylko chciał ci to pokazać, bo to jest bardzo ważne, żebyś zobaczył, jak wiele możesz y, zrobić, jak, ile, ile możesz mieć w sobie siły, kiedy ufasz Jemu, kiedy jesteś z Nim. Kiedy jesteś z Nim, możesz naprawdę robić niemożliwe rzeczy. Większe niż Jezus, tak? Tylko że musimy to zobaczyć, żeby w to uwierzyć. Bo tak to, to gdyby ktoś nam to powiedział, to może byśmy też znowu nie uwierzyli, że możemy coś takiego dokonać. A tak mamy to doświadczenie już za sobą i wiemy tak, jest, ja z Bogiem mogę to zrobić. Kolejną rzeczą jest to, że kiedy Bóg nam mówi, że coś się dzieje i że na pewno coś się wydarzy, to i czasami nam już mówi, że to już się w pewien sposób wydarzyło, a my dalej tego nie widzimy. I to też może powodować brak wiary i frustrację. Ale tutaj musimy pamiętać o tym, że my poruszamy się po środowisku duchowym. Najpierw rzeczy dzieją się w świecie duchowym, a dopiero potem widzimy je w świecie materialnym, fizycznym. Więc to, że jeszcze nie widzisz danego efektu, to nie znaczy, że on już się nie zaczął dziać dookoła ciebie. To nie znaczy, że on już, już nie zaczął powoli wpływać na tą fizyczną rzeczywistość. I to, co tutaj jest ważne, to właśnie takie czucie, czucie w duchu, czucie w Duchu Świętym. My bardzo często możemy już właśnie poczuć, że tak naprawdę jest już jakaś zmiana w naszym życiu, Ale rzeczywiście na tym poziomie fizycznym jeszcze jej nie widać. I tutaj jest też bardzo ważne, żeby ufać temu, bo no, całe chrześcijaństwo to jest kwestia duchowa, nie jest fizyczność. Nie, nie mamy wzoru na cud. Jedyny sposób, w jaki cud może zadziałać, to przez to, że mamy wiarę, modlimy się do Boga, który, który, w którego wierzymy, że On może dokonać wszystkiego i to się wtedy dzieje. Wszystko na planie duchowym tutaj się dzieje, który przechodzi na ten fizyczny, że w pewnym momencie możemy już to zobaczyć. I rzecz, która może Ci pomóc, to w Mateusza siedemnaście czytamy historię, w której Jezus uwalnia demona z chłopca, którego wcześniej nie mogli wyrzucić jego uczniowie. I uczniowie pytają się, dlaczego oni nie mogli tego zrobić. I Jezus odpowiada: z powodu waszej niewiary. Zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarno gorczycy, powiecie tej górze: przenieś się stąd na tamto miejsce, a przeniesie się i nic nie będzie dla was niemożliwe. Lecz ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak tylko przez modlitwę i post. To, co ja też sama zauważyłam i myślę, że wielu chrześcijan, to na taki brak wiary i na taką, na takie jakieś duchowe problemy z Bogiem, na taką relację z Bogiem bardzo pomaga post. Post nie jest też pewnie jakoś super przyjemny, ale to jest moim zdaniem konieczność w życiu chrześcijanina, żeby to robić regularnie. Nie raz na rok, tylko nie wiem, na przykład nawet raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. I to, to jest coś, co niesamowicie poprawia całe nasze życie z Bogiem i naszą, nasze odczucie Ducha Świętego. To przemienia naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kiedy ja na przykład, kiedy poszczę, to widzę, że już przy końcu postu moja wrażliwość duchowa jest ogromna. Muszę się w ogóle zastanawiać, czy ta muzyka <laughs> jest do słuchania dla mnie, czy nie, bo Duch Święty wręcz uderza tak me-, we mnie. Wiecie, o co chodzi, że tak mocno odczuwam duchową rzeczywistość i tak mocno odczuwam to, co się dzieje dookoła mnie właśnie z tych niewidzialnych rzeczy. Wszystko to, co niewidzialne, tak mocno odczuwam, że jest to aż trudne do opisania. I oczywiście im dalej jestem od tego postu, tym to trochę z, z powrotem zanika. Dlatego tak ważne jest, żeby te posty robić regularnie, bo taki post raz na rok, no to on ci też oczywiście pomoże w jakiś sposób, ale to chodzi o tą regularność, żeby z powrotem wracać do tego stanu takiej totalnej wrażliwości duchowej, żeby totalnie czuć to, co się dzieje w otoczeniu. Czujesz wtedy, że ktoś może być otoczony jakimiś demonami, że dana choroba na przykład u kogoś może być, m-, może mieć podłoże duchowe. Czujesz w Duchu Świętym, co dokładnie masz robić. Czujesz o wiele lepiej Jego wskazówki. Mm, ma się więcej snów proroczych, ma się więcej wizji.
Bo jesteśmy jakby bardziej, bardziej wyczuleni na te wszystkie rzeczy. Jesteśmy tak jakby oczyszczeni przed Bogiem. Ten brak jedzenia, to, że się nie je, naprawdę bardzo mocno i bardzo dobrze działa. Jezus też to robił. W Biblii jest bardzo wiele różnych postów opisanych. I też ja, kiedy poszczę, nie oglądam niczego, co nie jest związane z Bogiem. Czyli nawet jeżeli, powiedzmy, bardzo chcę obejrzeć coś, to wybieram kazanie. Albo do, do, do poczytania wybieram książkę chrześcijańską jakąś. Żeby tak totalnie, totalnie oczyścić się z wszelkiego innego wpływu, takiego z tego wpływu świata, żeby docierało do mnie tylko to, co jest Boże. Plus przy okazji, kiedy nie jem, no to też to ciało schodzi na dalszy plan. Najważniejsza jest właśnie wtedy ta dusza, ten duch. Więc jeżeli masz, jak przechodzisz jakiś trudniejszy moment, to jeżeli masz taką możliwość, to zachęcam Cię do postu. Jeżeli masz wolny weekend, to nawet te dwa dni to już będzie coś. Albo chociaż jeden dzień. Zapytaj się Boga, jak dokładnie ma ten post wyglądać, jak długo ma trwać i tak dalej, i tak dalej. Bo to Bóg Ci musi powiedzieć tutaj wszystko i zobaczysz, jak ogromną różnicę yy, odczujesz u siebie. I to, co ja też tutaj polecam, to na koniec postu wypić coś, co symbolizuje krew i ciało Chrystusa. I u mnie to bardzo często jest sok pomidorowy i jakiś chleb, jakieś pieczywo delikatne. I zakoń- zakończyć właśnie ten post takim pamięcią o tym, co zrobił Jezus i o tym, co się stało na krzyżu. Moim zdaniem to tak bardzo ładnie zawsze zakańcza post. Też to jest to, co podpowiedział mi Bóg, żebym zrobiła, więc to nie jest mój pomysł. pomysł. I moim zdaniem to jest taka bardzo ładna klamra, to jest takie bardzo ładne zakończenie postu. Też warto to po prostu robić dla przypomnienia właśnie sobie, co to znaczyło i jak wiele dzięki temu dostaliśmy. I na sam koniec drugi list do Koryntian pięć, siedem. Przez wiarę bowiem kroczymy, a nie przez widzenie. Także z tym Cię zostawiam. Mam nadzieję, że to jakoś Ci pomoże w tym, co teraz przechodzisz. Jeśli chcesz, możesz napisać w komentarzu prośbę o modlitwę o Ciebie, albo może kogoś bliskiego, jeżeli potrzebujesz, i będę się modlić. Takie wsparcie w modlitwie też myślę, że bardzo dużo daje. Więc życzę Ci dzisiaj wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.